Halo, halo. Cześć i czołem. Witam was na moim jakże to skromnym, ale za to jakże i zacnym kanale w kolejnym materiale. Prawdopodobnie przedostatnim w tym roku. Przedostatnim z tych, na których rzeczywiście się usłyszymy w normalny sposób, niźli w dubbingach albo animacjach. No ale tak. Nagrywam ten film bez żadnego przygotowania, lecę na totalnym spontanie, nie wiem, co mówić, ale pomyślmy, że to freestyle. Dobra, tak czy siak. <clears throat> Jeżeli nie żyjecie pod kamieniem, a się domyślam, że nie żyjecie i wiecie, co się dzieje na co dzień wokół was, to pewnie wiecie, tak jak pisałem na poście ostatnim, na swojej karcie społeczności. Zazwyczaj takie rzeczy piszę na Discordzie, możecie dołączyć. Oczywiście, no to nie zabraniam, no zapraszam. Ale napisałem ostatnio posta na karcie społeczności i no na pewno wiecie, że ogromnymi krokami zbliżamy się do Sylwestra i Nowego Roku. No i tak, mówiłem wam, że do końca tego roku jeszcze na pewno się usłyszymy i będą jakieś filmy informacyjne, bo mam w planach nagrać takie trzy ciekawe filmy. Mogę teraz dziwnie brzmieć, nie wiem czemu, z jakiegoś powodu mam dzisiaj bardzo dziwny głos. Nic mi nie jest, nie jestem chory ani nic. Jest sobie elegancko niedziela, godzina prawie 13. Mam bardzo dziwny głos, możliwe, że to trochę dlatego, że przed chwilą mówiłem dosyć niskim głosem, bo sobie ćwiczę do następnych dubbingów, ale to drobny szczegół. Dobra, to was nie obchodzi, macie w to wywalone pewnie. <clears throat> Wracajmy do tematu. Za niecałe 2 tygodnie będzie nowy rok. No a ja oczywiście nie mógłbym tego nie zrobić, bo miałbym wyrzuty sumienia do siebie. Tak, do siebie. Dlatego co? Chciałbym wam za ten rok podziękować. Co prawda, jeżeli chodzi o kanał i ogólnie o rozwój kanału, to nie był to aż tak dobry rok jak poprzedni, czyli 2023, ale ten rok był dla mnie bardzo ciekawy. Dużo się u mnie działo, dużo też rzeczy pozmieniało się. Zacząłem trochę inaczej prowadzić kanał, no bo cały czas mówię o tej transformacji kanału, że tam przerabiam kanał z kontentu gameplayowego na kanał dubbing...
Dubbingatorski? Nie wiem, na kanał od animacji i dubbingów, na jakiegoś ułoma, co se siedzi w internecie i próbuje być fajny. I cały czas tak mówię o tej transformacji, bla bla bla, bla bla bla. <clears throat> O tym nagram osobny film. Będzie jeszcze, myślę, do końca tego roku. Ale zobaczę, prawdopodobnie ten film, który oglądacie teraz, będzie pierwszy, ale co to będzie, zobaczymy. Czas pokaże. Tak czy siak, powiem tylko tak, albo nie, nie będę mówił, dowiecie się na tamtym filmie, o. Wracając do tematu, bo się trochę zamotałem. Chciałbym wam za ten rok bardzo podziękować tym osobom, które ze mną były. Rozwój kanału w tym roku, no, był bardzo średni i bardzo powolny, ale nic się nie stało. <clears throat> To nie jest oczywiście powód, żebym się poddawał, będę robił to, co robić lubię. Chciałbym tylko wam powiedzieć, jakie mam plany tak bardziej na przyszłość, na ten kanał jeszcze. Otóż już kanał nie będzie się skupiał na let's playach, tylko chcę się skupić na dubbingach i animacjach. I czemu akurat tak? Otóż ja wcześniej się tym jakoś bardzo nie chwaliłem, ale ja od... no nie powiem, że całego życia, ale od tak połowy mojego życia bardzo długo interesuję się aktorstwem. I ogólnie też aktorstwem głosowym, bo to jest taka fajna rzecz, bo w aktorstwie głosowym, na przykład tak jak sobie robię, siedzę sobie w domu i nagrywam. No ja się tu nie będę wypowiadał, bo ja jeszcze nic nie wiem, ja jestem dopiero początkujący, ale przerabiam ten kanał i chcę się skupić na takich bardziej wartościowych treściach, dlatego że chcę robić treści właśnie takie bardziej wartościowe i ciekawsze niż po prostu proste filmy, jak gram i gadam do mikrofonu. No i chcę robić coś ambitniejszego, bo jestem bardzo ambitnym człowiekiem i mam ogromne plany, tak? Chcę skupić się teraz właśnie na tych animacjach i dubbingach, bo animacje mi się robi bardzo fajnie i będę na zawsze zostaję przy animacjach w Garry's Modzie, bo Garry's Mod nie ma takich możliwości, co inne programy, nie wiem, Blender, SFM i tak dalej. Ale Garry's Mod po prostu ma taki swój urok, który mi się zawsze podobał i mi się podoba i chcę przy Garry's Modzie po prostu zostać. I lubię robić te animacje i je robić będę. Plus dubbingi. Chcę zacząć właśnie tworzyć dubbingi tak bardziej na poważnie, dlatego że Ja miałem plan zacząć już z dubbingami swoją przygodę dawno temu, ale nie miałem do tego warunków. Też miałem swój słaby mikrofon ze słuchawek czteroletnich jakoś. Teraz mam mikrofon, no, jak na moje porządny, bo kupiłem sobie kilka miesięcy temu, to mówiłem, nowy mikrofon, już normalnie się czuję jak profesjonalny. Mi znajomi mówili, że wyglądam jak streamer, bo normalnie statyw ogromny, wow, wielki mikrofon, bla bla bla. <clears throat> No i mogłem nagrywać dubbingi na tamtym starym mikrofonie oczywiście, ale nie chciałem, bo co chwilę byłoby dmuchanie w mikrofon. Tak jak było na tamtym mikrofonie co chwilę. Jakieś przestery i tak dalej. Na tym też czasami są, bo tego mikrofonu jeszcze nie mam do perfekcji ustawionego, ale to jest kwestia czasu i mojej chęci. Jak mi się będzie chciało, to zrobię. Jak mi się nie będzie chciało, to nie zrobię. Proste. Ale tak, chcę skupić się na tych dubbingach, dlatego że ja mam taki swój plan na przyszłość, pójść trochę bardziej w aktorstwo. Dlatego chcę sobie już zacząć teraz ćwiczyć, a ja też o tym mówiłem na ostatnim streamie chyba, jak zrobiłem taki mini podcast, że YouTube jest taką platformą, gdzie możecie wrzucać praktycznie co chcecie i możecie między innymi też rozwijać w ten sposób swoje umiejętności oraz swoje pasje. Jak interesujecie się motoryzacją, no to możecie wrzucać jakieś filmy z motoryzacji, nie wiem, z demonstracji części samochodowych, albo z przebiegu naprawy tam jakichś usterek w autach. Jeżeli interesujecie się muzyką, to możecie robić muzykę. Jak interesujecie się, nie wiem, rysowaniem albo pisaniem, to możecie też dzielić się swoją twórczością. No YouTube jest taką bardzo uniwersalną platformą i ja też chcę trochę to wykorzystać, żeby swoje umiejętności rozbudować. Nie wiem, czy to ma sens, to co mówię teraz. Ale nie będę robił tu żadnych cięć w tym filmie, lecę po prostu na żywioł, dostaniecie surowy film, znaczy surowy, no zmontuję go, ale nie będzie tu żadnych cięć, więc jak się pomylę albo zamotam, to będziecie to słyszeć. Pięknie. <clears throat> No ale tak, o tym jeszcze będę mówił tam nieraz, to sobie zostawmy. W skrócie, moje przyszłe plany na rok 2025 i ogólnie na przyszłość tego kanału są takie, żeby skupić się na animacjach oraz dubbingach.
I chyba tyle. Ale jeżeli chodzi o let's playe, bo jakiś czas temu znajomy zadał mi to pytanie, co teraz z let's playami na kanale po tej całej transformacji? I odpowiem wam w ten sposób. Oczywiście nie odchodzę od tematu gier w ogóle, no bo animacje będą nawiązywać do gier. Animacje lubię też w Garry's Modzie. Także tak, dubbingi będą z gier, chociażby z TF-a, z różnych innych, z animacji z gier, z może jak trochę już będę miał, nabiorę jakiegoś tam doświadczenia i trochę już rozbuduję kanał porządniej, to może z różnych scen z filmów, takich bardzo znanych. Zobaczymy, jak to się rozwinie i zobaczymy, czy to wyjdzie w ogóle. No ale nie odchodzę całkowicie od tematu gier. Jeżeli chodzi o let's playe, to od czasu do czasu będą na kanale się pojawiać filmy, jak gram, ale to nie będą już takie filmy po prostu, że gram sobie i tak dalej, tylko będą to bardziej takie funny moments jakieś takie kompilacje, żeby te filmy też były ciekawe i może dla kogoś śmieszne. A co z tego wyjdzie, zobaczymy. No i jeszcze to, co muszę powiedzieć, no to to, że dziękuję wam za ten rok i dziękuję wam za to, że jesteście ze mną i mnie oglądacie, jakiegoś ułoma, co ma jeszcze całe życie przed sobą i dopiero co z plemnika wyszedł na prawdziwy świat. <clears throat> No ale cóż, jestem naprawdę zadowolony z tego. Jestem też zadowolony z siebie, że udało mi się wreszcie zadbać o ten kanał i utrzymać regularność na nim, że cały czas rzeczywiście nagrywam i chcę. Oczywiście, no, to jest też wasza zasługa, że jesteście ze mną i mnie oglądacie, więc jeszcze raz bardzo dziękuję wam za to. Jestem wam naprawdę bardzo wdzięczny. No i co, mam nadzieję, że przyszły rok będzie jeszcze lepszy niż ten. U mnie w tym roku działo się bardzo dużo, też u mnie teraz się prywatnie bardzo dużo dzieje. Pisałem o tym na karcie społeczności, też miałem tą swoją krótką przerwę od YouTube'a, ale stwierdziłem, że nie ma sensu, żebym pisał tak cały czas o tym, co się u mnie dzieje prywatnie i tak dalej, bo pewnie też niewielu z was to interesuje, a ja nie chcę potem wyjść na depresyjnego człowieka, że się żalę co chwilę, dlatego zostawiam po prostu to wszystko dla siebie, jakoś sobie z tym wszystkim poradzę. No i tak to jakoś będzie. I tak w ogóle, <clears throat> w ramach ciekawostki, Nie wiem, czy ktoś zwrócił na to uwagę, ale w przyszłym roku, w lutym, za 2 miesiące, minął mi równo 4 lata, jak nagrywam na tym kanale. Pierwszy film wrzuciłem 21 lutego 2021 roku. Już nagrywam 3 lata, zaraz miną 4. Także no, ten czas minął naprawdę bardzo szybko. Dziwnie dla mnie to też brzmi rok 2025. 2024 dla mnie bardzo dziwnie brzmiało, ale 25 to w ogóle. No ale no cóż, no. Trzeba żyć dalej. Nie będziemy płakać z powodu jakiejś śmiesznej daty, tam kilku śmiesznych cyfer w dacie. Trzeba żyć dalej, zobaczymy, co to będzie. Tak jak pisałem też ostatnio na poście, rok starszy, a głupi tak samo <laughs> i wszystko cały czas się utrzymuje. Wszystko jest prawdą, wszystko w formie. No ale co, chyba kończę to twoje bezsensowne gadanie, bo już czuję, że gadam bez sensu. Po prostu chciałbym wam za ten rok naprawdę bardzo podziękować. Był to rok, no dużo się działo na kanale, no zacząłem tworzyć animacje, przerobiłem kanał. Wrzuciłem swój pierwszy oficjalny dubbing, które teraz się będą pojawiać. No i co, możecie mnie teraz nazywać, a przynajmniej ja się tak będę nazywał, początkującym amatorskim aktorem głosowym. Oczywiście aktorem, no, głosowym w cudzysłowie, bo dopiero zaczynam swoją przygodę z tym tak bardziej na poważnie, w praktyce, niźli tylko w teorii. Ale no co, mam nadzieję i tak, że wam się moja twórczość będzie podobać. Jeszcze raz bardzo wam dziękuję za ten rok. Ja wam życzę wesołych i najlepszych świąt. Zobaczymy też, kiedy to będziecie <laughs> oglądać. Ale spokojnych świąt. Dobrego przyszłego nowego roku wam życzę, żebyście byli zdrowi i szczęśliwi. Życzę wam spełnienia marzeń i żebyście robili to, co lubicie, a nie przejmowali się jakimiś przygłupami z internetu albo ogólnie z waszego otoczenia, które wam mówią: a jesteś debilem, robisz to i tamto. Zostawcie tamtych ludzi, miejcie ich głęboko w odbycie i się skupcie po prostu na sobie. To jest najlepsze, co możecie zrobić. Dziękuję wam za ten wspaniały rok. Mam nadzieję, że kolejny będzie jeszcze lepszy. No i co? Spokojnych świąt, wesołego nowego roku, zdrowia, szczęścia.
I to chyba tyle. Dziękuję wam za uwagę jeszcze raz. I widzimy się na przyszłych filmach. Do usłyszenia już niedługo. No i co? Cześć.